Cześć, Adrian Koliński, Sport TVP.pl. Jesteśmy w arenie Toruń, a naszym gościem jest Damian Kulig, nowy zawodnik Polskiego Cukru. No i właśnie, Damianie, tu pierwsze pytanie. Były czy obecny reprezentant Polski?
To znaczy <laughs> mogę teraz powiedzieć, że już były reprezentant, bo zrezygnowałem z występu w reprezentacji.
To już jest ostateczna decyzja?
Tak, to już jest ostateczna decyzja. Podjąłem ją, można powiedzieć, po ostatnim Eurobaskecie, jak i po pierwszych meczach kwalifikacji do Mistrzostw Świata. No niestety nie odnalazłem się w systemie trenera Mike'a Taylora, o czym poinformowałem jego, jak i prezesa Bachańskiego. I siedziało to we mnie bardzo, bardzo długo i mówię, postanowiłem zrezygnować i zwolnić miejsce dla zawodnika, który lepiej się odnajdzie i który da dużo więcej reprezentacji niż ja.
Możemy mówić o jakimś konflikcie z Mike'em Taylorem?
Nie było żadnego konfliktu, to po prostu była moja decyzja. Słyszałem o tym, że było, ja mówię, ja szanuję trenera Mike'a Taylora za to, jakim jest człowiekiem, za to, co zrobił dla reprezentacji i mam nadzieję, że uzyska awans z reprezentacją na te mistrzostwa i pokażą się chłopaki naprawdę z dobrej strony, a mi zostaje tylko trzymać kciuki za to.
A chłopaki tutaj Aaron czy Karol Gruszecki nie namawiają cię do powrotu?
A cały czas namawiają, ale no niestety moją decyzję już podjąłem i będę się jej trzymał.
No dobrze, to zamykamy, już się nie męczę kadrą, zamykamy ten temat. Wróciłeś do Polski. Dlaczego Polski Cukier Toruń?
Powiem tak, zacznę od tego, że kilka czynników spowodowało to, że rozwiązałem umowę w Turcji i były to czynniki osobiste, no jak i klubowe. I rozglądałem się za dobrym miejscem dla siebie, jak i dla rodziny. Nie ukrywam, że mieszkam od kilku lat w Toruniu, co jest bardzo dla nas na plus. Dlatego wiem, że to jest drużyna, która jest bardzo ambitna, chce walczyć o jak najwyższe cele. Jest to drużyna naprawdę bardzo dobrze zbilansowana, jeśli chodzi o grę w ataku. Okej, w obronie zawsze można z meczu na mecz dużo więcej poprawić. I przede wszystkim jest to klub ułożony, jest to klub transparentny, bardzo dobrze zorganizowany, także myślę, że to nie było jakoś tam dłuższy okres czasu, żeby dojść do porozumienia z zespołem.
Wydawało się, że wylądujesz w Stelmecie, przynajmniej media tak pisały. Ile w tym prawdy?
Znaczy nie ukrywam, że tak, że dostałem ofertę z Stelmetu, tak jak i z Ostrowa i z Anwilu Włocławek, ale mówię, przeanalizowałem to wszystko na spokojnie, posiedziałem z żoną, doszliśmy do wniosku, że tu się czujemy dobrze, tu mamy swoje mieszkanie i postanowiliśmy zostać tutaj.
Wróciłeś do Polski, jesteś już doświadczonym zawodnikiem. Czy masz jeszcze aspiracje, żeby grać za granicą, czy już po prostu Polska Liga do końca kariery, tak to nazwijmy?
Ciężko powiedzieć, no mówię, nigdy nie wiadomo, jak zdrowie pozwoli. Wiadomo, teraz wróciłem, podpisałem kontrakt tutaj na 1,5 roku. Zobaczymy, jak to w przyszłości będzie. Nie należy już do młodych zawodników, można powiedzieć, ale Nie chcę powiedzieć tak, że nie chcę powiedzieć, że się zamykam na wyjazd, ale raczej już będę chciał zostać.
Ale też nie do starych, no nie oszukujmy się. Dlaczego nie skorzystałeś z żadnej oferty z zagranicy? Bo takie też były, z Włoch czy z Turcji.
Tak, to prawda. Miałem, ale to mówimy teraz o rozwiązaniu.
To tak, jak rozwiązałeś już kontrakt ze Stambułem?
To znaczy, mówię, no to był jeden z czynników, dla których rozwiązałem, były sprawy osobiste i dlatego też bardziej skupiłem się na tym, żeby poszukać klubu w Polsce, żeby być na miejscu, dlatego mogę powiedzieć, że od razu ofertę za granicę odrzucałem.
Jaki cel z Polskim Cukrem? Rozumiem, że też masz pewnie aspiracje, żeby jeszcze zagrać w europejskich pucharach.
Znaczy, no, mam nadzieję, że nam się uda awansować do pucharów, byłoby to na pewno promocja tutaj toruńskiej koszykówki i można powiedzieć marzenie niektórych osób, którzy pracują w tym klubie. Moje aspiracje są zawsze duże. Przyszedłem do tego klubu, mam nadzieję, że będziemy walczyć o Mistrzostwo Polski i będziemy wszystko robić, żeby to zdobyć, ale mówię, jestem takim zawodnikiem, który skupia się przede wszystkim na każdym kolejnym meczu i myślę tylko o tym, a mówię, mam nadzieję, że przyszłość będzie owocna i że osiągniemy cel, który sobie wyznaczyliśmy.
Czyli Mistrzostwo Polski?
Oczywiście, chcielibyśmy to zdobyć i nie będziemy tego ukrywać, bo jak wiadomo, każda drużyna walczy po to, żeby zdobyć Mistrzostwo Polski.
Wyobrażasz sobie sytuację, że zakończysz karierę w Polskim Cukrze?
A to nie wiem, to jest jeszcze za daleko, także będę chciał grać jak najdłużej, ale ile zdrowie pozwoli, to zobaczymy.